Niemieckie media rozpisują się mocno na temat De Ligta, bo e, to jest oczywiście polaryzu- to jest oczywiście polar- to jest oczywiście mocno polaryzujące. Widzicie, ochroniarz teraz jest potrzebny w osobie Mateusza, bo tutaj e, ciężko się przebić, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało w niedzielę, a ja oddaję głos Mateuszowi, a on o Polakach.
No, najpierw powiem o Szkotach, bo powiem wam szczerze, że zaczyna tutaj krążyć już alkohol inny procentowo. E, przeszli trzydzieści sześć procent wyżej w stosunku do piwa i zaczyna się tak robić, że już nie reagują. Mówię, panowie, nie przechodzimy, są w kadrze, come on Scotland, good luck for tomorrow.
Come on, Scotland, come on.
Yeah, yeah.
Thank you very much, my friend.
Who, who, who is your favorite player? McGinn, Gilmour, McTominay?
Oh, McGinn, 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 yes.
McGinn, Aston Villa.
John McGinn.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Good luck.
We're, hey, we're going to win tomorrow.
Win.
Scotland two one.
Okej, two one. Dobra, słuchaj, mówią, mówi, że będzie dwa jeden. E, zaraz się tutaj oczywiście odnoszę do